Cześć, dzisiaj taki krótki, aczkolwiek bardzo przyjemny temacik. Jak uprzyjemnić sobie życie, jak sprawić, żeby ta nasza szara rzeczywistość była choć trochę kolorowa, żebyśmy mieli na co czekać, żeby troszeczkę zwiększyć poziom entuzjazmu i ogólnie takiego codziennego szczęścia. Chcę podzielić się takim moim sposobem. To jest taka dodatkowa lista celów i to są cele związane tylko i wyłącznie z przyjemnościami, z takimi rzeczami, które będą stanowić może odskocznie od tych naszych zadań, nawet od tych naszych celów głównych, które wymagają mnóstwo pracy. To właśnie taka lista stu celów charakteryzuje się tym, że odpowiada tylko i wyłącznie za takie cele związane z odpoczynkiem, z rozrywką i takim ładowaniem baterii. I jeżeli już jakiś zrealizujemy, skreślamy go i zastępujemy kolejnym. Dlatego o tym mówię teraz, bo ostatnio miałem okazję skosztować pierwszy raz w życiu surfowania i no cóż, muszę wykreślić to z listy i szybko zastąpić innym, jakimś kolejnym fajnym celem. Ale tu krabów. Patrzcie. Pochowały się. Także już w praktyce mówię, jak to wygląda. Pierwsza rzecz jest taka, że trzeba sobie taką listę stworzyć i to w takim miejscu, żeby ona nie ginęła. Ja to zawsze tworzę na piśmie, czyli długopisem. Paluszkami trzymam długopis i piszę, tak jak w szkole. Potem ja to utrzymuję w formie cyfrowej. Ja za chwilę podam kilka swoich przykładów zrealizowanych celów i niezrealizowanych, bo czytając cudze przykłady bardzo fajnie można się inspirować. Ja też jak tworzyłem swoją listę stu celów, wszedłem sobie w wujka Google i wpisałem sobie tam właśnie sto celów do zrealizowania przed śmiercią, czy tam niektórzy robią sto dwadzieścia celów rozrywkowych, przyjemnych. Także jedziemy. Tak jak wspomniałem, e, miałem cel, żeby sobie posurfować. I teraz widzisz, to nie był cel, że ja muszę super nauczyć się surfować, zrobić jakieś treningi, czy zostać instruktorem. Nie, ja chciałem po prostu spróbować sobie, tak? Potem to się może przerodzić w coś więcej, ale moim celem było spróbować sobie, czyli mieć taką sytuację w życiu, że ja już mam tą deskę, idę do wody, ktoś mi mówi, co mam robić i ja to próbuję robić. Nie miałem żadnego celu, że muszę, nie wiem, zrobić salto na tej desce albo, nie wiem, złapać największą falę. Nie. Ja chciałem sobie jakkolwiek spróbować. No i jakkolwiek spróbowałem, tak? <laughs> Nie poszło mi to za dobrze, bo to jest bardzo trudny sport i miałem bardzo trudne warunki pogodowe. Był zakaz w ogóle surfowania i nie chcieli mi wypożyczyć deski w wypożyczalni. Ale z racji tego, że nie byłem sam, no to zdecydowałem się po prostu spróbować, żeby skreślić ten cel z listy. I skreśliłem. I jestem przeszczęśliwy. Tak samo było z zakosztowaniem wspinaczki, z tym, że tam podszedłem do tego ambitnie, bo miałem też na tej liście celu zakosztować wspinaczki. Nigdy tego nie robiłem. Wykupiłem sobie tam od razu chyba osiem treningów takich personalnych. Zrobiłem te osiem treningów, bardzo mi się te treningi podobały, no ale na ósmym treningu mówię do tego trenera, okej, dziękuję, bardzo mi się podobało. Prawdopodobnie nigdy w życiu już tego nie zrobię, bo będę robił kolejne rzeczy. Nie zakochałem się w tym.
I tyle. I byłem przeszczęśliwy, tak? Że spróbowałem tego. Kolejny cel z listy skreślony. I teraz to powiedziałem te dwie rzeczy z pamięci, bo dotyczą sportu, a teraz jeszcze przeczytam Wam, żebyście się mogli zainspirować. Przykłady celów, no bo nie będę czytał całej listy stu, ale przeczytam po prostu kilka przykładów celów zrealizowanych i niezrealizowanych, jak to u mnie wyglądało. Zrobienie patentu na motorówkę to był mój cel, który zrealizowałem i jest wykreślony. Popływanie motorówką za granicą to był inny cel zupełnie i tego nie zrealizowałem, to jeszcze mam do zrobienia. I, i właśnie to jest fajne, mogę sobie spojrzeć na tą listę celów, o kurczę, tu mam jeszcze taką fajną rzecz do zrobienia, ja cię kręcę, ale no moje życie to jest fajne, nie? Popływam sobie motorówką i to często powoduje takie sytuacje, że na przykład wszyscy ludzie dookoła ciebie pływają motorówkami, bo to jest normalne, tak o, gdzieś tam płyną sobie na ryby czy coś, a ty też płyniesz koło nimi motorówkami i wiesz, otwierasz szampana, jarasz się, uuu, jak w tym memie, nie, że tam gościu ma pierwsze miejsce, drugie, a ten co ma trzecie miejsce to szampanem wszystkich polewał, krz, dzik, nie? E, no to właśnie to wtedy tak wygląda, że tobie to sprawia o wiele więcej frajdy niż innym, bo ty to od zawsze miałeś na liście celów. Kolejnym moim celem jest to, w okolicach, z których pochodzę, zdarzało mi się chodzić na taki zamek, na ruiny takiego zamku, parę razy tam nocowałem gdzieś pod namiotem i tak dalej. I teraz z tego zamku zrobiono taki hotel. W pewnym sensie mnie to zabolało, bo już wiedziałem, że nigdy tam nie, nie pójdę tak, tak na czarno, tak? No ale mam taki cel, żeby tam się przenocować. Tam to chyba trzeba wynająć cały obiekt. Tego typu cel. Jeszcze mam jeden taki fajny punkcik, zrobić szkolenie snajperskie. No i to też jest coś, co mnie jarało. Kiedyś tam grałem w jakieś gry komputerowe, coś tam, wiadomo, że misje ze snajperką były najfajniejsze, jeszcze za dzieciaka, bo człowiek miał przewagę i sobie wtedy pomyślałem, kurczę, przecież na pewno musi być taka możliwość, żeby postrzelać sobie, żeby ktoś mnie pouczył, jak to się faktycznie robi w realnym świecie, a nie tylko w grze komputerowej. I to sobie zrobiłem. Przeszedłem sobie tam kilka szkoleń najpierw z takiej broni krótkiej jako operator e, i potem już doszedłem do poziomu takiego snajperskiego. Postrzelałem sobie z tych snajperek. Nie będę tego kontynuował, mam nadzieję, że mi się to nie przyda do niczego, ale widzisz, mam odhaczone, jarałem się jak mały dzieciak, jak strzelałem, było super, polecam, wykreślone. Kolejny cel z tej mojej listy stu celów, zrobić test Gallupa, zrobiłem. Też w jednym filmiku o tym opowiadam. Zawsze jak to gdzieś tam przesuwałem, ten cel mi się przesunął chyba o pięć lat, ale, ale jest zrealizowany, skreślony. Mieć swoje trzy aplikacje na sklepie, też był mój taki, wtedy myślałem sobie, kurczę, jakbym miał takie swoje trzy produkty, to by było ekstra. No i to już mam też zrealizowane. Tu miałem jeszcze taki cel, że zarobić um, mm, mm, ileś tam pieniędzy na App Store i tu była taka okrągła sumka i to też udało mi się zrealizować. I tam mi brakowało z dwóch procent do tej kwoty, ale odhaczyłem to, że jest zrobione i jaram się jak pochodnia. No nie kopiujcie tych celów, nie? Tylko może sobie obejrzyjcie ten filmik i wynotujcie swoją taką stówę. Naprawdę polecam. No tu mam jeszcze kilka takich celów, co chciałbym zwiedzić, że zwiedzić Emiraty, nigdy tego nie zrobiłem jeszcze. Co jeszcze? Spędzić wakacje na jachcie. Mm.
No, takim jachcie wiecie, no, takim normalnym jachcie gdzieś na Mazurach czy coś. I to chyba będzie tyle, jeżeli chodzi o moje przykłady, bo mam tu kilka jeszcze takich celów, które nie chcę czytać. Podsumowując, ta lista stu celów u mnie to jest rozrywka. Powodem utrzymywania takiej listy też jest to, że jak jestem na jakimś takim wyjeździe, to ja nie marnuję czasu, tak? Nie, nie ma, że idę sobie do restauracji, a potem leżę na plaży, tylko realizuję sobie te cele. To dodaje do życia takiej troszeczkę grywalizacji. I to, co jest ważne, lista stu celów to nie jest taka sprawa, którą trzeba mieć zawsze przy sobie, o niej, o niej nie myśli się codziennie, tylko raczej ważne jest to, żeby ona nigdy nie zginęła. To taka krótka myśl na dzisiaj. Mam nadzieję, że zainspirowałem chociaż trochę. Polecam, jeżeli Ci się to podoba, to nie poprzestawaj tylko na obejrzeniu tego filmiku, tylko zrób swoją. Zainspiruj się moimi celami, poszukaj też innych ludzi, którzy się tym podzielili w internecie, na blogach i życzę Ci fajnego, fajnego życia, takiego ekscytującego, żeby Twoimi osiągnięciami nie były tylko rzeczy związane z ciężką charówą, ale także z przyjemnościami. To tyle. Pozdrawiam dzisiaj z Playa San Juan. Może jeszcze ważna rzecz dla tych, którzy zostali do końca. Jeżeli ktokolwiek z Was by myślał o zakupie mieszkania tutaj, zaczynają budować ogromny, ekskluzywny hotel w miasteczku, tam troszeczkę po drugiej stronie. O, chyba dam radę pokazać, bo zaraz idę do sklepu tam. To pokażę. I co to oznacza? To oznacza, że Playa San Juan będzie się zmieniać. Będzie się zmieniać, pewnie ceny nieruchomości pójdą w górę. Wydaje mi się, że Playa San Juan jest teraz, przed budową, przed ukończeniem tego hotelu, takim miejscem, na którym będzie można dużo zarobić. Ze względu właśnie na ekskluzywny hotel, który tutaj powstaje, a to zmieni wszystko. Kończę na dzisiaj. Zrób swoją listę stu celów. Pamiętaj, że to są cele tylko takie dla przyjemności, dla rozrywki. To ma być jasna strona twojego życia, rozrywkowa. Tymczasem cześć.